Te amo.
Kocham cię.
Acá se acaba el camino.
Droga kończy się tutaj. Kocham cię. Kocham cię.
¿Te puedo hacer una pregunta?
Mogę cię o coś spytać?
¿Por qué sos tan lindo?
Potrafisz być miły i słodki.
¿Por qué sos tan dulce? ¿Por qué sos tan romántico?
I romantyczny.
¿Por qué sos tan atorrante?
Bezczelny i latasz za babami?
¿Por qué? ¿Por qué?
Hasta romántico.
Do romantycznego mi się podobało.
Ah, sí, dije algo que no es cierto.
Skłamałam?
Sí, que soy atorrante, mujeriego.
Powiedziałaś, że latam za babami.
¿No es verdad?
To nieprawda?
No, no, o sea, fui atorrante, fui mujeriego, fui atorrante, fui mujeriego.
Byłem bezczelny i latałem za babami. Byłeś? Tak. Byłem też głupcem i idiotą.
Estúpido, fui un idiota.
Nie potraktowałem cię dobrze.
Fui mala gente con vos, chucha. Pero fui.
Entonces explícame qué hace la pibarraca esa revoloteándote,
Więc dlaczego ta tyczka tak ci nadskakuje?
No me revolotea.
Nieprawda.
metiéndose en tu cuarto, en tu cama,
Pakuje się do twojego pokoju. Drugi błąd.
Tercera.
Do twojego łóżka. Trzeci błąd.
y vos en la de ella.
A ty do jej.
Cuarto error. Y si te seguís equivocando, te vas a quedar.
Czwarty błąd. Uważaj, bo możesz zostać wyeliminowana z konkursu.
Y si sigo concursando y gano, pero...
A jeśli wygram, co dostanę?
Para siempre.
No, parece que son mucho.
Wieczne szczęście. To za dużo. Ale nam się uda. Nie wycofamy się z konkursu? Razem.
Primer acierto. Segundo acierto.
Pierwsze trafienie, drugie, trzecie.
Tercer acierto. Cuarto acierto. Quinto acierto. Sexto. Mili. Yo quisiera pedirte algo.
Chcę cię o coś prosić.
Ay, no, ya viene el estallido.
No,
Znowu zaczynamy.
¿Qué me vas a pedir?
Z czym? O co poprosisz?
no, porque viste que yo ya te pedí que vos, para toda la vida.
Prosiłem cię, żebyś została moją żoną. Moją kobietą na całe życie, ale nie.
No quisiste.
Co nie? Nie chciała.
Después quisimos ser amigos.
Spróbowaliśmy się przyjaźnić i też nic z tego.
Quisimos ser hermanos.
No.
Byliśmy rodzeństwem. Nie.
Entonces yo me puse a pensar y dije, yo nunca te pedí.
Ale nigdy nie prosiłem cię, żebyś została moją narzeczoną.
Mili, ¿no querés a mí?
Zostaniesz moją narzeczoną?
Ay, me encanta la
Cieszę się, że mnie pytasz.
Mili, ¿no querés a mi novio?
Mili? Zostaniesz moją narzeczoną? Muszę to przemyśleć.
Todo lo que quieras.
Myśl, ile chcesz.
Mili, ¿ya decidiste?
Już postanowiłaś? Nie.
¿Ya decidiste?
Już wiesz? Nie.
¿Ya decidiste?
A teraz? Nie.
¿Ya decidiste?
Podjęłaś decyzję?
Tu respuesta.
Twoja odpowiedź.
La que me debes.
Jaka? Jesteś mi to winna.
No, pero yo no le debo nada a nadie.
Wcale nie.
Sí, Mili, me debes una respuesta.
Miałaś mi powiedzieć, czy chcesz być moją narzeczoną.
Ah, cierto.
Prawda, zapomniałam.
No, perdón, me olvidé, me olvidé.
¿Cómo que te olvidas?
No, porque tengo tantas cosas en la cabeza.
Mam tyle spraw na głowie, naprawdę ważnych.
Por supuesto que sí.
Bycie moją narzeczoną nie jest ważne? Jest i mam odpowiedź.
¿En serio?
Poważnie?
¿Qué haces? ¿Qué haces?
Co robisz?
¿Qué?
Ah, te voy a partir la boca de ti.
Chciałem cię pocałować. Mnie?
No, al padre Manuel.
Nie.
Mili, claro que a vos, no sos mi novia.
Ojca Manuela. Pewnie, że ciebie jesteś moją narzeczoną.
Y si vos recién me dijiste que te habías
Que había
Skąd to wiesz?
pensado la...
Przecież powiedziałaś, że mam odpowiedź, ale ci jej nie przekazałam.
pensado la respuesta, sí, pero no te la di todavía.
Claro.
To mów.
No.
Nie.
Porque tu abuela me invitó a una reunión y no le puedo faltar.
Babcia zaprosiła mnie na spotkanie i nie mogę jej zawieść.
No le puedo faltar, no le puedo faltar.
Sí que sí o que no.
No.
Powiedz mi tak czy nie.
¿Te va a rebotar?
Odtrąci mnie?
Nah.
Nie.
Chuchi.
<laughs> No, mira. Bueno, ¿qué zapa?
Co chcesz?
Antes que nada necesito una respuesta.
Po pierwsze, odpowiedzi.
No, hacía lo macho, me lo pedí.
Zmuszasz mnie do niej?
Si se lo más te la pido, ¿qué pasa?
Tak, bo co?
Mili, yo necesito una respuesta, quiero que me des vos una respuesta, porque yo estoy
Chcę znać odpowiedź. Powiedz mi. Cały czas myślę.
De verdad no sabes cuál es mi
pensando, Mili.
Naprawdę jej nie znasz?
¿Eh?
En realidad me lo imagino y trato de no pensar demasiado, pero no puedo trabajar.
Wyobrażam sobie. Staram się nie myśleć, ale nie mogę pracować.
Sí, amor, me muero de ganas.
Kochanie, pragnę być twoją narzeczoną. Kocham cię.
No puedo creer.
Nie wierzę w to.
No puedo creer. No.
Narzeczona.
No.
Narzeczony.
Bueno,
Jest jeszcze coś.
tengo que hablarte de otro tema.
Ay, no, no, sí estamos bien, no, para mí me encanta ser tu novia, pero no hablemos de casarnos todavía.
Szło nam tak dobrze. Podoba mi się tak, jak jest. Nie mówmy o ślubie.
¿Qué pasa?
Vos y yo no podemos hablar de casamiento.
O to chodzi. To znaczy, nie możemy mówić o ślubie.
¿Por qué no?
Dlaczego?
Porque no nos podemos casar.
Nie mogę się z tobą ożenić. Bo nie mogę się z tobą ożenić.
¿Por qué no?
Porque no nos podemos casar.
No sabía eso.
Wiedziałem.
¿Qué?
Znowu się dałam nabrać.
Muchas florcitas, muchas frasecitas, y lo único que te importa es que soy una
Jestem głupia. Dałam się podejść.
¿Por qué?
idiota, que siempre creo lo que me decís y al final vos...
Prawda jest taka, że cię kocham.
Y al principio también te...
Zamiast się obrażać, wysłuchaj mnie.
Milagro, si no fueras tan desbocada, te darías cuenta de que estás diciendo cualquier cosa.
Me dijiste que no te querés casar conmigo.
¿Qué me tengo que poner un escribano al lado para que veas que trastocás todo lo que te digo, Milagro?
Przecież nie chcesz się ze mną ożenić. Mylisz się, nie powiedziałem, że nie chcę, tylko że nie mogę cię poślubić.
Te estoy diciendo que no nos podemos casar.
¿Por qué no?
Czemu?
Porque la ley no contempla el casamiento entre
Bo brat nie powinien się żenić z siostrą. Co?
que Federico empezó los trámites
Federico chce, żebyś nosiła jego nazwisko.
Carlos.
Będziesz Di Carlo.
¿Querés que haga una fiesta?
Mam się cieszyć? Chyba nie.
¿Por qué ahora? Hace un toque de tiempo que lo sé.
Przecież jestem jego córką.
Vas a ser una Di Carlo.
Wtedy będziemy rodzeństwem.
Automáticamente en hermanos, ¿entendés?
Pero no somos hermanos.
To bzdura.
Para la ley sí, Milagro.
Z punktu widzenia prawa nie.
¿Pero qué me importa? ¿Sabés lo que hago con la ley yo?
Co mnie obchodzi prawo? Prawa trzeba przestrzegać.
Bueno, Mili,
Kocham cię i dlatego chcę to załatwić jak należy.
vamos a hacer las cosas bien.
¿Qué vamos a hacer?
Jak? Ja też zmienię nazwisko.
Yo no soy un Carlos. Mi padre.
Poproszę Nestora Mirandę, by mnie usynowił.
Yo voy a hacer un juicio para pedirle a él que me dé su apellido.
Cena y
Bawcie się dobrze i bądźcie grzeczni.
Ah, terminamos el postre y te lo traigo.
Odprowadzę go po deserze.
Bueno, bueno, bueno. Vaya, vaya, vaya. Qué vergüenza.
Vamos. Chao.
Powinna się podciąć i ufarbować na zielono. Co? Będzie ci do twarzy. Awangardowo.
Una onda punk. Yo me tiño el pelo de verde.
Iwo mi nakopie, jak się ufarbuje na zielono.
Estás loca vos.
O, żmija wraca.
Toma un descanso. ¡Eso de la muñeca!
Co robisz, to Mili?
Flores. Mira, ¿por qué no te metes con tus cosas?
Nie ruszaj, to moje.
Son mías.
Moje.
Quisiera vos.
Odbiło ci?
Pero
To czemu było na moim łóżku?
de tu cama. Ah, sí, dame.
Na kopercie jest moje imię.
Tiene mi nombre. ¿Eh?
Pokaż. Marta.
¡Diosa!
Dla bogini. To jakaś pomyłka.
Muñeco. Me parece que la novio.
Żmija poderwała ci chłopaka.
Te dije que necesitaba un cambio.
Muszę zmienić wygląd.
¡Ay, desgraciado no está!
Nie ma tego drania.
No quiero
Chodźmy, ktoś nas może usłyszeć.
No te va a escuchar cuando lo encuentre.
To on ode mnie usłyszy.
Vamos, dale, vamos, vamos. No, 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 momento, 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 a ver, a ver.
A teraz chodźmy. Zdążył się schować.
No está, claro, escondió el cajón para que yo no lo encuentre. No, no me mires así porque me da...
Ale masz minę. Aż się boję. To on powinien się bać.
¿Qué pasa? También es.
Jaśmin dla Marty.
¿Qué pasa? Divina, divina.
Nie rozumiem. Czarująca. Kto?
¿Tenés ganas de cocinar?
Lubi siostra gotować?
Andá preparando la receta para hacer oxigenado a la par.
Mam przepis na blondasa w ananasach.
¿Qué pasó algo ahí? No, todavía no.
Co się stało?
Pero yo lo achulo a él.
Jeszcze nic, ale się stanie. Jedzie ta świnia.
Con su camioneta se trae reto. ¡Ay, cuidado! Canchero.
También es.
Lubicie jaśmin? Nienawidzę.
Son inmundos.
Jest okropny. I śmierdzi. Odpychający, wstrętny kwiat.
Horripilantes.
Bueno, veo que tienen un mal día.
Nie jesteście dziś w nastroju.
Mándenle saludos a los obreros.
Pozdrowienia dla ludu pracy.
Ni loca voy con los ojos.
Nagadałyśmy mu.
Se lo cantamos así.
Widziałaś jego minę?
De bolilla.
Nie wie, co go czeka.
¿Saben cómo queda ¿No?
Mili go zabije.
¡Lo mata!
Rozerwie na strzępy.
Está como una cucaracha porque se lo merece. Pero obvio que se lo merece.
I będzie miała rację.
¡Engañar!
Ależ on ma tupet. Zdradza mielistą karaluszycę.
Ese sobre para mí.
Podobno znowu dostałam kwiaty.
Lo que acabo de...
I liści.
Mira, querida.
Zostaw mojego narzeczonego w spokoju, albo połkniesz te kwiatki.
Yo no ando atrás.
Ja ci go nie odbieram.
Simplemente que anda atrás mío.
Zakochał się.
Tengo yo la culpa de ser tan sexy, pero yo soy la protagonista.
Ale to ja gram tu główną rolę. Wracaj, Mili.
No, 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 muñequito, por favor, te lo pido. Por favor, no hagas una locura.
Mili, opamiętaj się.
Milagro, yo no te voy a dejar cometer una locura. Te venís conmigo ahora mismo. Vamos. No me toques, cachete.
Puść mnie.
Al demonio está.
Opętał mnie diabeł tasmański. Gdzie on jest? Kto? Blondas. U pani Angeliki.
Y ahora te dejo, abuela, porque le voy a dar.
Pójdę już. Muszę dać Mili kwiaty.
A vos te andaba.
Ciebie szukałam.
Hola.
Patrz, jaki romantyczny. Przyniósł mi jaśmin.
Sí, voy compré jazmín.
Así que compraste.
Przyniosłeś jaśmin?
Para vos.
To dla ciebie.
¿Sabes dónde te
Wiesz, gdzie go sobie możesz wsadzić?